Cześć, jestem Antek Macieju z kanału Gramy w Piłkę. Dziś mogę się z Kacper Łukasiak, piłkarz Pogoni Szczecin. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jakim był pan uczniem, jakim był pan ulubiony przedmiot w szkole?
O, można powiedzieć, że <laughs> do szkoły nie uczęszczałem z uśmiechem, <laughs> ale, ale wiadomo, szkoła była ważna, rodzice mi powtarzali, żeby, żeby się uczyć dobrze, także nie miałem jakby z tym dużego problemu, ale oczywiście moim ulubionym przedmiotem był W F. <laughs>
Na lekcji W F u był pan wybierany przez kolegów do drużyny jako pierwszy, czy może pod koniec?
Nie, zawsze bardziej gdzieś tam od tych najmłodszych już lat to, to, to jako pierwszy.
Lubił pan uprawiać inne sporty, czy tylko piłkę nożną?
Lubię, lubię również inne sporty, zawsze gdy mam jakąś przerwę, to, to lubię pograć w tenisa, lubię pograć też w padla, także te, te dwa sporty.
A kto był pana idolem i jaką miał pan pierwszą koszulkę?
O, zawsze to był, to był Messi i pamiętam, że ta pierwsza koszulka to chyba właśnie była Messiego z Barcelony.
Yy, kibicował pan pewnie Pogoni od najmłodszych lat. A czy za granicą miał pan jakiś swój ulubiony?
Tak, tak. Pogoń, zawsze Pogoni kibicowałem, ale z zagranicy to kochana była i do tej pory jest Barcelona.
Czy w pana rodzinie ktoś grał albo też dalej gra tak zawodowo w piłkę?
Mój tata grał również w Pogoni w piłkę. Doszedł do poziomu rezerw, także, także jest jedynym takim moim członkiem rodziny, który grał w piłkę.
A ile jest klubów piłkarskich w Szczecinie? Bo wiem, że jeszcze w niższych ligach, w drugiej lidze jest Świt, ale oprócz ich jest dużo klubów w niższych ligach.
Oj, w Szczecinie trochę jest tych klubów, bo w tych niższych ligach jest również Arkonia Szczecin. Tak jak powiedziałeś, Świt jest teraz w dosyć dobrej lidze, bo, bo to jest druga liga, może im się uda awansować, ale, ale jest, tak jak powiedziałem, jest jeszcze dużo, dużo tych zespołów. Ciężko mi było <laughs> wymienić wszystkie, bo, bo ich po prostu jest, jest dużo.
A czy w Szczecinie oprócz piłki nożnej jest jakaś dyscyplina popularna?
Myślę, że koszykówka jest dosyć popularna, bo Kingi grają, grają w Szczecinie, bardzo dobrze im to idzie, bo podejrzewam, że w zeszłym sezonie zdobyli Mistrzostwo Polski, albo dwa sezony temu, także dosyć, dosyć popularny jest ten sport.
A pamięta pan swój pierwszy trening w Pogoni? Ile, ile miał wtedy lat? Ile miał wtedy?
Pamiętam, to była przerwa na reprezentację. Zostałem zaproszony pierwszy raz na trening, wtedy miałem siedemnaście lat.
A chodził pan w dzieciństwie na mecze Pogoni? Zapadł pan może jakiejś pamięci?
Oczywiście, jak, jak mogłem, to zawsze byłem na meczu, czy to wyprowadzając nawet piłkarzy, czy, czy podając piłki, czy, czy na trybunach oglądając, to kiedy, kiedy mogłem, to, to zawsze chodziłem. I myślę, że któryś z meczów z Legią Warszawa, bo wtedy te kibicowsko te relacje z Legią były bardzo dobre i, i fajnie się tak oglądało i, i słuchało, jak to na trybunach jest taka zabawa.
A jaka była pana pierwsza pozycja? Od początku był pan w środku pola?
Tak, jeszcze wiadomo, kiedy się grało, tak można powiedzieć, na hali albo na tych orlikach, to, to czasami trener mnie wystawiał z przodu jako atakujący, ale później gdzieś tam z czasem już zazwyczaj cały czas byłem środkowym pomocnikiem.
A jak pan łączy- łączył naukę z treningami? Ciężko było to połączyć?
Myślę, że na początku trochę, trochę było to uciążliwe, ale, ale tak jak powiedziałem, dosyć, dosyć mocno przywiązywałem wagę do, do, do tej nauki, żeby, żeby po prostu skończyć tą szkołę. Wiedziałem, że, że niektóre rzeczy, przedmioty, tak jak, tak jak oczywiście polski, tak jak angielski mi się przydadzą, także, także później radziłem sobie z tym dobrze, żeby to pogodzić.
A jak pan, a jest to przy- przykładem talentu czy ciężkiej pracy? Był takim zawodnikiem, co wyróżniał się na tle, na tle kolegów? Czy to, co robił, przychodziło panu z łatwością?
Myślę, że trochę tego, trochę tego, bo gdzieś tam zawsze dostawałem taki sygnał od trenerów, że w, rocz- w danym roczniku się wyróżniam. Nawet przychodząc do Pogoni, trener wysłał mnie do dwa, dwa lata starszych chłopaków, także, także gdzieś tam ten talent zawsze był, ale, ale ciężka praca również, bo, bo lubię to pracować dodatkowo, lubię pracować więcej niż inni, także można powiedzieć trochę tego, trochę tego.
A chodził pan na jakieś treningi indywidualne?
Tak, mój tata, mój tata jest trenerem i od najmłodszych lat trenujemy indywidualnie, także to, to od samego początku mojej, można powiedzieć, przygody z piłką, to trenowaliśmy z tatą indywidualnie.
A był ktoś taki, kto grał z panem w Akademii Piłkarskiej i dobrze się zapowiadał, a nie zaistniał w seniorskiej piłce z powodu kontuzji albo w ogóle z piłki zrezygnował?
O, tak, mam, mam takiego jednego, to bym powiedział, że Hubert Turski. Myślę, że dobrze znana postać, bo e, wiadomo, Hubert y, zaistniał w, w seniorskiej piłce, bo ma nawet debiut w Ekstraklasie, występy w pierwszej lidze, ale myślę, że gdyby nie, nie te kontuzje, które go, które go doskwierały, myślę, że, że Hubert ma na tyle duży potencjał i oczywiście tego mu życzę, bo, bo nie skończył z piłką. Ostatnio był u nas na treningu w pierwszym zespole i, i mogę powiedzieć szczerze, że bardzo dobrze wyglądał, także trzymam kciuki za Huberta, kibicuję mu i, i oby przyszedł jego czas, żeby pokazał wszystkim, jaki jest jego potencjał, na co go stać.
E, Pan akurat był, w Szczeci- gdy w Szczecinie była wymia- e, zmiana tego nowego obiektu na- starego na, na nowy. Mm, Podglądał pan często, jak był budowany?
Tak, tak. Pamiętam, jak jeszcze nawet przychodziliśmy na treningi tymi schodami, które się budowały. Także fajnie było z jednej strony widzieć to, jak stary, stary stadion w Pogoni jeszcze funkcjonował, a, a teraz jak ten piękny nowy jest, jest wśród nas, także to było fajne uczucie obserwować to.
A ma pan może takie swoje najlepsze wspomnienie ze starym stadionem?
Stare wspomnienie ze starym stadionem. Myślę, że to, to, że po prostu mogłem być na meczu i mogłem, najlepsze myślę wspomnienie dla mnie to jest to, jak mogłem podawać piłki i obserwować tych piłkarzy z Ekstraklasy, którzy kurczę grają <laughs> na, na najwyższym poziomie w Polsce i, i byłem strasznie blisko murawy, także podziwianie tych zawodników to było wtedy moje najlepsze takie wspomnienie.
A jak pan wspomina Młodzieżową Ligę Mistrzów? Czy to była wtedy dla pana taka pierwsza styczność z taką poważną piłką, że to jest, że jest taka otoczka, emocje, że się gra z kimś z zagranicy o coś poważnego? Towarzyszyła panu wtedy inna presja niż dotychczas?
Wiadomo, to było takie zupełnie inne uczucie, bo nawet rozegraliśmy ten mecz na, na głównym stadionie z kibicami, także to było dla nas, dla chłopaków z juniorów, to było coś nowego i tak, tak jak powiedziałeś, przyjechał zespół prosto z Hiszpanii, także nowe zupełnie doświadczenie, ale było taki, było taki pozytywny dreszczyk emocji, bo, bo wiadomo, to był pierwszy taki poważniejszy mecz, gdzie kibice przychodzą nas oglądać, także mega, mega miło wspominam ten mecz.
A kiedy po raz pierwszy usłyszał pan coś o sobie, albo przeczytał w gazecie, albo w internecie?
Myślę, że to zaczęło się wtedy, kiedy zdobyliśmy Mistrzostwo Polski w juniorach. Wtedy zdobyłem Króla Strzelców, M V P rozgrywek, także, także wtedy dosyć głośno zrobiło się o mnie w sieci.
A kiedy po raz pierwszy miał pan jakiś kontakt z pierwszą drużyną Pogoni? Jakieś wspólne treningi albo zgrupowania?
Pierwszy kontakt z drużyną miałem właśnie w jedną z przerw, z przerwy reprezentacyjnej właśnie wtedy, kiedy miałem siedemnaście lat. Zostałem zaproszony na, na treningi i, i, i trenowałem z pierwszym zespołem.
A był ktoś, kto zrobił na panu wrażenie z tych piłkarzy?
Oj, na pewno tam naprawdę miałem się od kogo uczyć. Ciężko mi było wymienić tak jedną osobę, bo naprawdę poziom w pierwszym zespole Pogoni wtedy, jak jeszcze przychodziłem, to był naprawdę bardzo duży i z, z przyjemnością chodziłem na te treningi, żeby, żeby się uczyć, żeby się sprawdzić na, na tle tych bardzo dobrych zawodników, także jednego nie jestem w stanie wymienić.
Czy z juniorów do seniorów przechodziliście jakąś większą liczbą, liczbą zawodników, czy na spokojnie każdy pomału po kolei? Jak odnajdywał się pan w szatni z starszymi zawodnikami?
No wiadomo, każdy ma swoją drogę. Jedni to z juniorów przechodzą bardzo szybko i, i się wdrażają, inni potrzebują trochę więcej czasu. Ja jestem akurat takim typem, że potrzebowałem trochę więcej czasu, bo wchodząc do pierwszego zespołu, można powiedzieć, że tam zostałem na dłużej, trenowałem, ale nie mogłem się przebić tak, żeby do drużyny, żeby grać i występować na meczach Ekstraklasy. Także ja potrzebowałem trochę więcej czasu, żeby się zaadaptować.
A czy był ktoś taki, kto wziął pana pod opiekę?
Z tamtych czasów może nie, ale myślę, że ogólnie jak później przechodząc z rezerw do, do pierwszego zespołu, to, to Wojtek Lisowski był, był takim, takim człowiekiem, który właśnie bardzo, bardzo fajnie pomagał młodym zawodnikom, żeby, żeby się wdrożyć do szatni, żeby dużo podpowiedzi dawał, także, także myślę, że on.
W dorosłej piłce na początku zagrał pan w trzeciej lidze w rezerwach w Pogoni. Był to, był wtedy u pana stres przed wejściem do boiska, w debiucie? Denerwował się pan czy na spokojnie raczej?
Oczywiście, to wiadomo, troszkę, <laughs> troszkę się obawiałem, można powiedzieć, bo piłka seniorska, juniorska to, to jest dosłownie bardzo, bardzo duży przeskok i, i nie wiedziałem, czego się spodziewać tak naprawdę, bo, bo wiadomo, seniorzy to jest zupełnie inne granie, szybsze, bardziej fizyczne, także myślę, że o siebie się nie obawiałem, bardziej o to, jak, jak, jak to w przebiegu meczu będzie wyglądało, ale, ale byłem spokojny, także, także bardzo dobrze również wspominam ten mecz, bo co najważniejsze, wygraliśmy go.
A jak pan odczuł przejście z juniora do seniora pod względem sportowym w tych pierwszych meczach? Ciężko było się odnaleźć na boisku?
Oj, myślę, że to jest naprawdę ciężkie, ciężki okres dla, dla zawodnika z juniorów, przejście do tych seniorów, bo naprawdę bardzo, bardzo mocno różni się ta, ta piłka nożna seniorska. Tak jak powiedziałem, wszystko jest szybsze, wszystko jest takie bardziej fizyczne, dużo zawodników też gra na tak zwanym doświadczeniu, także ja potrzebowałem również trochę czasu, żeby zrozumieć tą piłkę seniorską, żeby się do niej przestawić i do niej zaadaptować.
Jak rozmawiam ze swoimi gośćmi, to niektórzy mówią mi, na, że na przełomie juniora seniora mieli znaki sodówki. A czy miał pan taki może, może ma swoje karierze?
Nie, nie, to, to są rzeczy, które mnie, można powiedzieć, nie dotyczą, bo, bo zawsze mój tata czuwał, czuwał i czuwa nadal nad tym, żeby, żeby twardo stąpać po ziemi i, i po prostu skupiać się na, na ciężkiej pracy i, i na robieniu jak najlepiej, jak możesz.
Na swoją pierwszą bramkę nie musiał pan długo czekać, bo w piątym swoim meczu pokonał pan bramkarza Raduni. Pamięta pan może tę bramkę? Jak ona wyglądała?
Tak, pamiętam ją, bodajże, o ile się nie mylę, Bartek Ława posłał mi prostopadłą piłkę, wybiegłem sam na sam i, i strzeliłem gola i pamiętam, pamiętam to bardzo, bardzo mi cieszyła ta bramka, bo to pierwsza bramka na poziomie seniorskim, także pamiętam ją.
Ciężko było się przestawić do pierwszej drużyny i dlatego przenieść się później do Skry. Czuł pan, że złapanie minut w Pogoni będzie ciężko? Czy był taki plan sztabu szkoleniowego, że został pan wypożyczony i po doświadczenie?
No tak, czułem wtedy, że, że naprawdę Pogoń ma mega mocny skład, naprawdę dużo ludzi, szczególnie w tym w środku pomocy. Także chciałem spróbować swoich sił na, na dosyć fajnym poziomie, bo to była pierwsza liga wtedy w Skrze. Także bez wahania mm, spróbowałem podjąć, można powiedzieć, że ryzyko, bo, bo wiadomo, idziesz do innego klubu, żeby złapać trochę minut, trochę doświadczenia i także, także taki był plan na, na wtedy.
Czy pierwsza liga bardzo się różniła od trzeciej ligi? Trze-, trze-, bo bardzo trzeba było się przestawić?
No, na pewno, na pewno nie, może nie różniła się jakoś mega, mega bardzo, bo, bo już można powiedzieć, że wtedy byłem przystosowany do poziomu seniorskiego, także trochę mi było łatwiej, ale na pewno ta pierwsza liga była, była bardziej taka, taka piłkarska, można powiedzieć.
A jak pan wspomina występy u trenera Ireneusza Mamrota? Jakie on ma po-, podejście do młodych zawodników?
U trenera Mamrota pamiętam, że po pierwsze podejście trenera do, do młodych zawodników moim zdaniem było, było w porządku, nie odczuwałem żadnej, żadnej, że tak powiem, z żartem negatywnej energii ani nic, także, także wspominam ten czas pozytywnie, tak jak w całym Górniku Łęczna.
Podpytałem trochę Lukasa Klemza na pana temat i powiedział mi, że ma pan dobre przyjęcie kierunkowe, wizję gry i jest pan kreatywny. Gdzie nauczył się pan tej kreatywności i przeglądu pola? Czy w ogóle można się tego nauczyć, czy po prostu pan tak już miał?
Myślę, że, myślę, że ciężko to się nauczyć, bo <laughs> kreatywność to, to myślę, że bardziej jest cecha wrodzona tych środkowych pomocników, którzy, którzy grają na najwyższym poziomie, to jest ich, można powiedzieć, że wiodąca cecha, także, także myślę, że mi to się nabyło z czasem, z wiekiem po prostu.
Wracając już do Szczecina i tego sezonu, był pan królem strzelców C L J, kapitanem i wyróżniającym się zawodnikiem z rocznika dwa tysiące trzy. Ale to Ma-, Mariusz Fornalczyk, Kacper Kozłowski i Mateusz Łęgowski zadebiutowali wcześniej przed panem w Ekstraklasie. Czy miał pan nadzieję albo spodziewał się, że pana debiut odbędzie się trochę wcześniej, bo to dopiero miało miejsce w tym sezonie?
No tak, wiadomo, robiąc taki wynik jak Mistrzostwo Polski, strzelając dwadzieścia jeden bramek i zostanie królem strzelców, to, to wiadomo, że twoje oczekiwania są bardzo duże po, po takim wyczynie, ale, ale tak jak powiedziałem, w piłce nożnej każdy ma swoją drogę. Jedni debiutują bardzo szybko, później można, oczywiście nie, nie daję tych przykładów, których wymieniłeś, ale jedni debiutują bardzo szybko, później znikają, drudzy mają tą ścieżkę trochę bardziej krętą, debiutują wolniej, ale i, i ja taki byłem, czekałem zawsze na tą swoją szansę, dążyłem do tego, żeby, żeby wrócić do Pogoni i zadebiutować.
A jakie to jest uczucie, gdy wychowanek debiutuje w Ekstraklasie z bramką i to jeszcze przy, przed swoją publicznością? Było, są, jest bo teraz na przykład y, na trybunach przychodzi rodzina albo znajomi?
Tak, moja rodzina zawsze, zawsze przychodzi na mecze, wspiera mnie. Także no, ten, ten, ten debiut to po prostu jak z moich marzeń. W życiu bym nie powiedział kiedyś, że, że na, przy debiucie, przy Twardowskiego, przy dwudziestu tysiącach ludzi wejdę, strzelę bramkę, to, to było po prostu uczucie nie do opisania.
A ile potrzebował pan meczów albo czasu, żeby poczuć, poczuć się taki ważny na boisku, albo że pan coś daje drużynie? Miał pan taki może moment w swojej karierze?
Yy, Mówimy o piłce seniorskiej czy juniorskiej?
Tak, seniorski. A może ogólnie też może być.
Seniorskiej. No to w juniorskiej na pewno trochę potrzebowałem tych występów w centralnej lidze, żeby, żeby poczuć się taki ważny. Na pewno pomogło mi to, że dostałem opaskę kapitana. To wtedy taka większa odpowiedzialność spada na moje barki tego, jak drużyna gra, jak przede wszystkim ja gram. Także myślę, że w piłce seniorskiej tak samo to wyglądało. Na pewno inaczej się czułem, jak debiutowałem w tej trzeciej lidze, a inaczej jak później rozegrałem tych meczów, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, piętnaście, to, to wtedy z czasem, z każdym meczem nabierałem tej pewności siebie i czułem się zupełnie inaczej.
A jakie zestałem przed meczami? Miał pan kiedyś tak, że nie mógł pan zasnąć przed jakimś ważnym meczem?
Nie, nie, ja przed meczami dobrze śpię. Wiadomo, wizualizuję sobie czasami tak jakieś sytuacje, które, które mogłyby się wydarzyć na boisku, ale, ale nigdy nie miałem tak, że jakoś się mega stresowałem przed meczem, czy nie mogłem spać.
A jak pan patrzy na ten przepis o młodzieżowcu? Czy to jest dawanie młodym zawodnikom miejsca w składzie za darmo, jak to się pisze w mediach?
Nie, oczywiście, że nie. <laughs> Wiadomo, za darmo nikt minut nie dostanie, bo to o, trzeba sobie na nie zapracować, trzeba sobie napracować najpierw do tego, żeby dołączyć do pierwszego zespołu, bo to, bo to nie jest taka łatwa rzecz. I później wiadomo, w treningu udowodnić trenerowi, że, że te minuty dla ciebie się należą.
A układa pan sobie mecz wcześniej w głowie, jak to może wyglądać? I czy ma pan jakieś przesądy albo rytuały przed meczami?
Yy, tak, często sobie właśnie dzień przed meczem albo, albo nad ranem w dniu meczu sobie wizualizuję takie, takie małe, niedużo, nieduże elementy, które na przykład często się pojawiają w mojej grze lub, lub mogą pojawić, a z rytuałów to, to myślę, że tak nie mam zbyt dużo. Na pewno przed każdym meczem się modlę o zdrowie, o szczęście i, i, i tyle.
A do meczu przygotowuje się pan tak dzień wcześniej, czy tego samego dnia? Tak mentalnie. Słucha pan muzyki, czy, czy raczej woli się wyciszyć?
Myślę, że już dzień przed meczem tak powoli wyciszam głowę, żeby, żeby te wszystkie myśli, które są wokół piłki, wokół meczu, żeby odłożyć na bok, żeby, żeby już powoli się koncentrować na meczu, a tak w dniu meczu to już, to już myślę, że, że te wszystkie, tak jak powiedziałem, wszystkie rzeczy są odłożone na bok i skupiam się tylko i wyłącznie na meczu.
A jest pan zawodnikiem, który rozpamiętuje i przeżywa porażki i nie wykorzysta sytuację, czy się na drugi dzień już ten zapomina?
O, ja jestem typem, który, który naprawdę nienawidzi przegrywać zawsze od, od najmłodszych lat, nawet jak jeździliśmy na turnieje halowe czy, czy, czy te różne na Orlikach, to nienawidziłem przegrywać, zawsze się denerwowałem, także zostało mi to do teraz. Nie wiem, czy to jest dobre, czy to złe, taki po prostu jestem. I, i no niestety no, lubię rozpamiętywać te, te porażki, bo one mnie bardzo zawsze bolą, bo, bo zawsze chcę wygrywać i dążyć do tego, żeby, żeby grać jak najlepiej.
A interesuje się pan piłką oprócz grania w nią? Śledzi pan wyniki, transfery i ogląda mecze?
Tak, tak, bardzo lubię szczególnie oglądać naszą polską ekstraklasę, bo, bo to są nasi, moi przeciwnicy, także lubię oglądać, analizować niektórych danych zawodników, dane zespoły, transfery również myślę, że jestem na bieżąco, także, także można powiedzieć, że żyję tą piłką.
W jakiej lidze chce pan zawsze zagrać?
O, w lidze hiszpańskiej to jest moja wymarzona liga.
Ma pan jakieś cele osobiste swoje na ten sezon? Na przykład ilość bramek albo asyst?
Jeżeli chodzi o bramki, asysty, nie stawiam sobie celów, ile to ma być. Wiadomo, każdy by chciał strzelać co mecz bramki albo asystować, ale ja się skupiam na tym, żeby, żeby dawać drużynie jak najwięcej poprzez swoją grę, a jak dołożę bramki i asysty, to, to, to jest, to jest super. A taki mój cel na ten sezon, który sobie postawiłem, no to super by było i dalej jest okazja wygrać trofeum. Mamy, mamy na to szansę, bo, bo gramy dalej w Pucharze Polski, także, także by się spełniło.
Najlepszy pana mecz i najcięższy.
Uff, najlepszy mecz, myślę, że najlepszy mecz to był yy, wtedy, kiedy wszedłem, zadebiutowałem i, i strzeliłem tą bramkę, bo czułem się wtedy rewelacyjnie. Myślę, że <laughs> ten mecz zostanie ze mną do końca życia, bo jako mały zawodnik, mały piłkarz Pogoni zawsze marzyłem, żeby zadebiutować, a jeszcze strzelając bramkę to, to nie do, nie do zapomie-, nie do opisania uczucia naprawdę.
A najcięższy jaki jest?
Najcięższy mecz, wydaje mi się, że ten w tym sezonie nawet z Jagiellonią Białystok u siebie jak graliśmy, to, to wtedy pamiętam, wszedłem w podstawowej jedenastce i, i ten mecz bodajże się skończył remisem. Naprawdę bardzo, bardzo ciężki był to mecz, bo, bo widać, każdy widzi w tym sezonie, jak Jagiellonia się prezentuje, nawet w europejskich pucharach. Także myślę, że ten mecz bym wybrał jako najcięższy.
A najlep- najładniejsza pana bramka i asysta.
Najładniejsza bramka to myślę, że w meczu Centralnej Ligi Juniorów U dziewiętnaście przeciwko Legii Warszawa. Wtedy pamiętam, jak przyjąłem piłkę, uderzyłem po długim prosto w samo okienko, także, także to, tą bramkę też zapamiętam. A może nie najładniejsza, ale taka myślę, że najważniejsza do tej pory asysta to była do Kamila Grosickiego w Pucharze Polski w dogrywce przeciwko Odrze Opole. No, pamiętam ten mecz, bardzo, był bardzo ciężki, męczyliśmy się. W dogrywce właśnie podałem do Kamila, on to wykończył i finalnie wygraliśmy mecz.
Jest jakiś zawodnik, przeciwko któremu grało się panu ciężko w trakcie meczu?
Myślę, że, myślę, że nie ma takiego jednego, choć opierając się mógłbym powiedzieć Luquinhasa z Legii, bo pamiętam również to, ten mecz z tego sezonu, gdzie, gdzie on grał w środku pola i, i naprawdę to, jak balansował z piłką, jakie ma możliwości podczas dryblingu, to naprawdę myślę, że żadnemu piłkarzowi jeszcze nie było mi tak ciężko odebrać piłkę.
Ulubiony pana bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik. Ogólnie.
Ulubiony bramkarz to niech będzie z czasów teraźniejszych Wojciech Szczęsny. Ulubiony obrońca to możemy się cofnąć trochę do czasów wstecz i bym powiedział Carles Puyol za ten jego charakter i, i za grę dla Barcelony. Pomocnika mi ciężko jednego wskazać, ale jeśli miałbym wskazać jednego, jedynego, to myślę, że byłby to Andres Iniesta, bo zawsze podziwiałem jego grę, naprawdę to był wirtuoz piłki. I napastnik, napastnik niech będzie Robert Lewandowski.
Yy, Gra pan w FIFA Football Managera?
Nie, nie.
Yy, Ulubiony film lub serial i zespół muzyczny bądź wykonawca.
Ulubiony film to pewnie któraś część z Harry'ego Pottera, bo bardzo lubię. Ulubiony serial to będzie Skazany na śmierć. A jeżeli chodzi o muzykę, to bardzo ciężko mi wskazać jedną piosenkę, bo naprawdę różne gatunki <laughs> muzyczne słucham, także, także jedną ciężko mi powiedzieć.
Ma pan jakieś hobby?
I tak, w wolnej chwili, żeby tak się trochę odizolować od, od świata piłki, wtedy kiedy chcę odpocząć, zresetować głowę, to lubię pograć na komputerze w różne gry.
I gdyby nie piłka, to?
O, kurczę, to jest bardzo dobre pytanie, bo, bo nigdy nie, nie wiedziałem, nie miałem nigdy tego planu B, można powiedzieć, bo wszystko, zawsze zakładałem i dążyłem do tego, żeby, żeby być piłkarzem. Także na tą chwilę powiem szczerze, że nie mam pojęcia.
To dziękuję za poświęcony czas. Moim naszym gościem był Kacper Łukasiak, piłkarz Pogoni Szczecin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Pa!
Dzięki.